Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Dziś jest poniedziałek, czas już mamy przestawiony, a co za tym idzie, jest mi troszkę łatwiej nagrać odcinek, jak to się mówi, za widoka. Widno jest już do dziewiętnastej, więc na tych filmikach również powinno być widniej. Za chwilę przeczytam wam coś ciekawego, coś śmiesznego. Na pewno będziecie się śmiać i moje kury też. Ale to wcale, to wcale nie jest być może aż takie śmieszne. No dobra, moje kurki, słuchaj Krysia, bo to też do ciebie będzie. Ile kosztuje najdroższe jajko w Polsce?
Jak podaje Forbes, za najdroższe jajko w Polsce trzeba zapłacić sto złotych, tyle kosztują jajka składane przez kury karmione zgodnie z fazami księżyca i słuchające muzyki poważnej. Dodatkowo w jajku znajduje się jadalne złoto. Na najdroższe jajko świata, Beaufort Brown Clarence Court, trzeba wydać pięćset funtów, czyli prawie dwa i cztery dziesiąte tysiąca.
Ha, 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 ha. No to słuchaj, słuchaj Krysia, słyszałaś to? Słyszałaś to? A tak w ogóle jak najdroższe jajko w Polsce w tej chwili kosztuje sto złotych, to jajka od moich kur, o, jajka od moich kur powinny kosztować, no przynajmniej od Haliny, przynajmniej od Haliny po, powinno kosztować sto dwadzieścia złotych, bo byłyby to jajka od kury, która rozdaje buziaki. A propos kury, która rozdaje buziaki, za chwilę do niej pójdziemy i obejrzymy kuciaki. Ale zanim to nastąpi, to muszę jeszcze wyciągnąć jajka od wnios-, od, od wniosek, od niosek. Może wyciągną w końcu jakiś wniosek, no bo tak je karmię i karmię. Od was też, od was też powinny być najdroższe jajka w Polsce, a nie tam jakieś inne kury. Jakieś inne kury, słuchajcie, słuchające muzyki poważnej. I ich jajka są droższe? To nie może tak być. Słuchajcie, ile wy tutaj dzisiaj naniosłyście tych jajek? Jakby tak każde sprzedać po sto złotych, jak donoszą internety, to wybudowałbym wam tutaj pałac. A nie w takim kurniku mieszkacie, Kazika. No dobrze, liczymy, liczymy, bo za chwilę idziemy do kurczaków. Za chwilę fala młodej zbrodni. Ale póki co jajka. Raz, dwa, cztery, sześć.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście jajek plus pięć od kochinów, czyli dwadzieścia. dwadzieścia jajek po sto złotych. No to dwa tysiące by było. Słyszysz, Konrad? No. Yy, tak, kury nakarmione. Picie macie? Macie. Jajka dacie? Dacie. A jeszcze zapomniałem o tym kurniku. No przecież. No i co? Zobaczcie. Jeszcze tutaj. Dodatkowe. Jeszcze tutaj dodatkowe dwieście złotych. No matko i córko. Idziemy stąd lepiej do Haliny, bo jeszcze zostanę materialistą. <laughs> A niedobra jest, niedobra miłość pieniądza. Cześć Halinka. O tych jajkach przyszedłem porozmawiać z tobą i cenę ich ustalić, ale najpierw buziak dla widzów. Słuchaj, wiesz co to jest? To jest żółtko. Tym żółtkiem masz nakarmić swoje kurczaki. I chcemy je tutaj czym prędzej widzieć. Czym prędzej widzieć. Karm, Halinka, karm kurczaki. Pokaż, no pokaż, pochwal się. Wychodzić. I wylewa się. Fala młodej zbrodni, patrzcie. Jeszcze tam jeden, jeszcze tam jeden. Delikwente. No dalej, dalej. Pokazywać się. Jest tutaj sześć kurczaków. Słuchajcie, i wszystkie sześć mam zamiar dzisiaj pokazać. Więc nie wstydzić się, nie wstydzić. Jeść żółtko. Jeść, rosnąć ładnie, tak. Mamy sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystko się zgadza. Cały rachunek się zgadza. Ten mi się bardzo podoba, słuchajcie. Ten jest bardzo ciekawy. Tam jest potomek od Halinki albo od Simonki, bo rośnie mu czubek. Reszta to kochinki. Już od małego robią swoje minki. Ale żółtko zajadają. No co ty tutaj za trawę połykasz? Tak, tak wyglądają, słuchajcie, moi drodzy, kurczaki od Haliny. Co ty tutaj połknąłeś? Taką długą trawę. Nie jedz takiej długiej trawy, bo ci utknie w gardle. Tak wyglądają kurczaki od Haliny. Ja tutaj na chwilkę zostawię kamerkę, tak abyście mogli poobserwować je przez chwilkę.
Tak, tak. No i widzicie, jak to jest, że wystarczy się odezwać i od razu wylewa się fala młodej zbrodni. Ci, którzy spali, już się obudzili. Nie bójcie się, nie bójcie. To tylko ja, wasz Kazik. No, także widzicie, moi drodzy, że przynajmniej przez jakiś czas nagrania u kurczaków będą okraszone tylko i wyłącznie muzyczką.